Czy mogę potraktować stwory jako po prostu ruchome worki złota? Dlaczego nie zawsze drużyna z większą liczbą zabójstw wygrywa mecz? Czy ten portal pod moją bazą odepchnie wrogie superminiony? Cześć, jestem Ephrio, a to już kolejny mój poradnik do gry League of Legends. W tym filmie poruszam wpływ stworów na wynik meczu. Zaczynajmy. Winions to oczywiście połączenie słów win z angielskiego zwycięstwo i minions z angielskiego stwory. Na tym fragmencie świetnie widać, skąd pomysł na takie sformułowanie.
Obrona Częstochowy.
Jest to skrajny przypadek, do którego może dojść pod koniec meczu. Stwory wpływają jednak na wynik rozgrywki, gdy tylko pojawią się na linii. Jeżeli będąc w ich zasięgu zaatakujesz wrogiego bohatera z podstawowego ataku, to staniesz się dla nich wyższym priorytetem niż twoje stwory. Nie dotyczy to używania umiejętności. Stwory mogą zmienić wynik takiej konfrontacji, szczególnie we wczesnej fazie gry. Sporo mniej doświadczonych graczy rozpoczyna potyczkę, gdy są wręcz otoczeni przez wrogie stwory. Zdarza się, że osoby grające postaciami wspierającymi, zaślepieni wizją zysków, przeceniają możliwości portalu Zz'rot.
Zostaw.
Ale zobacz, że twoja fala nie pcha...
Zostaw, sam se popchnij, mida popchnij.
No dobra, ale ten superminion pcha bardziej niż ty. Jeżeli ulegniesz ich namowom i nie zajmiesz się superminionami, to skutki będą opłakane. Zobacz, że twój... Twoja ta nie jest w stanie odepchnąć. Miniony będą biły już na start.
No nie, no, no, no. Ja myślałem, że to da radę.
No... Bym trochę odepchnął, by było jakoś, a teraz widzisz. W późniejszym etapie gry zwykle stwory nie stanowią większego zagrożenia w mniejszych grupach. W przypadku przewagi superminiona po jednej ze stron, linia będzie się stale przemieszczać w jednym kierunku. Sytuacja staje się jeszcze bardziej skomplikowana, gdy broniąca się drużyna straci swoje inhibitory. Wtedy z każdą falą przemieszczają się po dwa superminiony. Podsumowując, stwory wpływają na wynik rozgrywki niemal przez cały mecz. Bez własnych superminionów odepchnięcie wrogich wymaga zaangażowania kogoś z twojej drużyny. Samo użycie portalu Zz'rot nie wystarczy. Linki do wszystkich moich poradników z tej serii znajdziesz w opisie tego filmu. A jeżeli jesteś tu po raz pierwszy, to zachęcam do subskrypcji mojego kanału. To by było na tyle, dzięki za oglądanie, cześć!